Śpiewaj, śpiewaj, dzieciątko mała, hołd jej spiesznie nieś. Śpiewaj, śpiewaj, dzieciątko mała, hołd jej spiesznie nieś.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Kochani siostry i bracia, rozpoczął się, jak widzicie, ten piękny miesiąc. Tak długo czekaliśmy na maj. Tak długo czekaliśmy na ten moment, kiedy zostawimy za sobą tę chwiejną, jesienną czy zimową pogodę i będziemy mogli cieszyć się wiosną. Wiosna to synonim życia. Kto bacznie obserwuje przyrodę, ten już zauważył, że to życie chyba na dobre powróciło. Dlatego niech Matka Boża, którą darzymy taką czcią w naszej parafii, wyprasza nam nie tylko to zdrowie ciała, którego bardzo potrzebujemy, o to się modlimy, ale przede wszystkim to zdrowie, które dotyczy naszej duszy, bo człowiek to ciało i dusza. Potrzebne nam jest zdrowie ciała i duszy. Niech Maryja, która nosiła pod sercem dawcę wszelkiego życia, miłośni-, miłośnika życia, niech będzie dla nas wzorem, żeby o to życie cielesne i duchowe troszczyć się ze wszystkich sił. Wśród wszystkich naszych spraw, intencji, które polecamy Bogu w czasie tej Eucharystii, jest również intencja, w jakiej ja sprawuję tę mszę świętą. Jej owoce ofiaruję, prosząc o dar wiecznego życia dla świętej pamięci Marii Majcher z okazji imienin. Jest to dar od męża i dzieci. Na początku Eucharystii uznajmy przed Panem Bogiem naszą grzeszność i Jego miłosierdzia nieskończonego przyzywajmy.